Musimy rozwiązać pewną zagadkę. 25 kwietnia w meczu reprezentacji młodzieżowych Polski oraz Izraela zwycięską bramkę dla biało-czerwonych zdobył kapitalnym strzałem piłkarz Zagłębia, znany jako Radosław Kałużny. Dzień później katowicki Sport opublikował wypowiedź tego piłkarza, który powiedział ponoć, cytuję: "Mam nadzieję, że po takiej bramce wszyscy już zapamiętają, że moje nazwisko pisze się przez Z". Zaufaliśmy i młody piłkarz Zagłębia funkcjonował u nas jako Radosław Kałuźny. Niedawno otrzymaliśmy list, w którym czytamy: w zaprezentowanej przez magazyn Gol 11 miesiąca znalazł się nasz syn, ale jego nazwisko brzmi poprawnie Kałużny. Podpisane z poważaniem rodzice. Trudno, żeby nie wierzyć w takiej sytuacji rodzicom, ale wczoraj w Lubinie zapytaliśmy o to samego piłkarza.
Znaczy, po meczu reprezentacji Polski młodzieżowej z Izraelem no, było takie potworne zamieszanie na stadionie Chorzowa, <coughs> przepraszam, gdzie no, dziennikarze przekrzykiwali się nawzajem. No i myślę, że błąd jakiegoś dziennikarza sprawił to, że moje nazwisko przemienili na Kałużny. No, moje nazwisko brzmi Kałużny i chciałbym, żeby w Polsce mnie po prostu nazywali, wiedzieli, że mam nazwisko Kałużny.
Wszyscy zapamiętają, panie Radosławie. Zagadka została rozwikłana.